Jak rozkochać kobietę? W tego typu sytuacjach bardzo ważne jest to, żeby przyjrzeć się całej relacji, całej sytuacji. W tego typu historiach, kiedy ty widzisz, że kobieta tak naprawdę zachowuje się w taki sposób, że pragnie czegoś, co ją zaskoczy, to właśnie powinieneś jako mężczyzna dokładnie zapewnić jej te emocje. Zresztą zauważ, że kobiety często oglądają filmy romantyczne, w których pojawiają się tego typu epizody. Antonio wraca, odchodzi, kobieta przeżywa to wszystko emocjonalnie, cały dramat. I co się na końcu dzieje? Zakochuje się jeszcze bardziej w tego typu mężczyźnie. Często natomiast z ust kobiety usłyszysz, że ona chce kogoś pokochać, że ona pragnie spokojnego, stabilnego życia. Nie do końca tak to wygląda w bardzo wielu relacjach z kobietami i warto sobie z tego wnioski wyciągnąć. Często jest tak, że jeśli ty jako mężczyzna dasz się nabrać na to, że kobieta pragnie grzecznego, spokojnego faceta, możesz się spodziewać rewelacji w twoim życiu. Jakich rewelacji? Takich, że ona po prostu będzie pragnęła wrażeń, emocji, pisać z innymi, może szukać różnych tutaj doświadczeń z innymi facetami, może cię niepotrzebnie denerwować, irytować. Dlaczego? Bo ona potrzebuje tych emocji, żeby normalnie funkcjonować. Pewnie też nieraz widziałeś takie sytuacje, jak kobieta spotyka przyjaciółkę, wita się z nią, przytula, mówi: moja droga, moja kochana, jesteś dla mnie najważniejsza. Tak naprawdę będzie się okazywać często w tego typu sytuacjach, że ta kobieta chłonie te emocje jak gąbka. I teraz zauważ nawet, jak kobieta pisze często z przyjacielem, z koleżanką, wysyła buziaczki, wita się, przytula. To wszystko ma charakter emocjonalny. Jeśli tego nie rozumiesz i wydaje ci się, że masz jakiś problem w związku, w relacji z kobietą i jej to po prostu wytłumaczysz, to jesteś w błędzie. Ta kobieta będzie pragnąć tych emocji, może się z tobą pokłócić, bo jej zabrakło emocji w interakcji, bo jest zbyt przewidywalny, może ci coś wykrzyczeć w twarz, obrazić się, a ty po prostu kompletnie nie będziesz wiedział, jak sobie z tym poradzić. Zmierzam do tego, że jeśli rozkochasz kobietę, a potem wywołasz w jej życiu mały dramat, że musisz odejść, że nie odpisujesz, właśnie wtedy ona będzie chciała cię bardziej pokochać, szukać z tobą kontaktu, spotykać się systematycznie, albo po prostu będzie ciągle podatna na to, co do niej mówisz. Tak to właśnie będzie działać. Także nie bądź jednym z tych facetów, którym się wydaje, że wiedzą wszystko i że myślą dokładnie tak jak kobieta. Kobieta po prostu kieruje się tym, co czuje. I tym trzeba zarządzać, na to trzeba wpływać, oddziaływać. Właśnie wtedy pojawią się niezbędne efekty, rezultaty i zobaczysz, jak to wszystko funkcjonuje w praktyce. W bardzo wielu sytuacjach może się okazać, że kobieta może ci powiedzieć, że ona już tego nie czuje, albo żebyś do niej nie pisał, a ty będziesz próbował to wszystko racjonalizować, przez co ona to wyprze. Wiesz dlaczego? Właśnie ty nie dałeś jej tego małego dramatu. Zauważ, że kobieta się zakochuje najsilniej, kiedy ją odrzucisz, kiedy nie masz dla niej czasu. Oczywiście to wszystko trzeba kalibrować. Nie można też się tak zachowywać, że za bardzo rozchwiejesz ją emocjonalnie, ale czasami warto zrobić krok do tyłu. Czasami warto być facetem, który tutaj pomyśli sobie, powie jej, nie musimy już rozmawiać, chcesz ze mną rozmawiać, zrób lepsze wrażenie, ale zawsze myśl kategoriami, żeby wywołać ten dramat emocjonalny. Właśnie wtedy kocha się najbardziej, a w szczególności kobiety kochają najbardziej, przez co większość moich tutaj kursantów odnosi niesamowite efekty, jeśli chodzi o relacje z kobietami. Także jeśli pojawiają się tego typu sytuacje, to powinieneś przede wszystkim pomyśleć, czy ja w mojej relacji jestem obiektem pożądania kobiety, czy ona ma jakiś dramat w głowie, czy pragnie się ze mną kontaktować, szukać kontaktu, czy jest nienasycona, czy być może mam je dość i wszystko jej jedno. Bo to naprawdę jest zajebista różnica. Jeśli tego nie rozumiesz, no to zaczniesz popełniać po prostu bardzo duże błędy, niestety przez które możesz stracić kobietę, dziewczynę. I oczywiście dojdzie do sytuacji, w której może się okazać, że do niczego słusznego, dobrego też nie dojdzie dla ciebie, bo ona cię zostawi, porzuci na rzecz innego mężczyzny. Przemyśl cały ten temat i tak jak mówię, kobieta się najskuteczniej zakochuje poprzez dramat. Jak obejrzysz te wszystkie filmy romantyczne dla kobiet, tam zawsze jest tego typu sytuacja, że facet chce ją zostawić, ma jakiś romans z inną kobietą, ona to przeżywa. Oczywiście nie polecam zdradzać kobiet, tylko to jest przykład, jak kobieta może ten dramat poczuć do mężczyzny, a raczej zdramatyzować sobie całą relację, się bardziej zakochać. Samym dramatem może być to, że ty jej nie odpisujesz, że nie chcesz z nią kontaktu, że nie chcesz się spotykać i wtedy, jeśli to odpowiednio wdrożysz do relacji, dziewczyna, kobieta też się będzie systematycznie w tobie zakochiwać. Przemyśl temat, wyciągnij z tego wnioski. Są to bardzo ważne kwestie, które trzeba zrozumieć. Jeśli ty chcesz po prostu być dla niej najważniejszy, to oczywiście Tylko tego typu podejście może się okazać skuteczne, dlatego warto to przemyśleć, warto wyciągnąć z tego wnioski i najważniejsze, żeby być dla kobiety facetem, który tak naprawdę powoduje, że ona wsiąka w relację, odczuwa dramat, kiedy cię nie ma, przeżywa to wszystko. Wtedy jej emocje są pod twoją kontrolą, kiedy ty się starasz, ty jej wszystko racjonalizujesz, wyjaśniasz, nie będziesz dla niej nikim ważnym, nikim wartościowym. No niestety tak wygląda prawda, chociaż wiem, że często uczono was zupełnie czegoś innego, wyciągnęliście pewnie zupełnie inne wnioski z tego typu sytuacji, ale tak wygląda brutalna prawda. Dlatego jeśli chcesz, żeby kobieta cię pokochała już dużo bardziej, postaraj się jakiś taki mały dramat wywołać. Może na początku pospotykaj się z nią, niech będzie fajnie, cudownie, a potem jej powiedz, że nie możecie się dalej spotykać, bo nie pasujecie do siebie. To jest jedna z metod. Natomiast no, ja tutaj to wszystko upraszczam, więcej wiedzy znajdziesz pod spodem. Dzięki temu ona już będzie myśleć, zastanawiać się, dlaczego cię nie ma, dlaczego ty do niej nie piszesz, dlaczego z nią kontaktu nie szukasz. To wszystko będzie powodować, że ty jako mężczyzna stajesz się facetem, który jest obiektem jej pożądania, a o to właśnie chodzi. Można się tego nauczyć, można tę strategię skutecznie zastosować w każdym związku. Natomiast zauważ, że wielu facetów próbuje to wszystko zracjonalizować, emocje kobiet, wyjaśniać wszystko kobiecie, tłumaczyć. To nie działa. Ona się wkurza, ona się irytuje. Stosując proste mechanizmy, przyciągnij, odrzuć, ty naprawdę możesz sporo zyskać i będziesz najważniejszą osobą w relacji dla kobiety. Przemyśl cały temat, wyciągnij sobie z tego wnioski i zawsze staraj się ten mały dramat w głowie kobiety wywołać. Niech ona sobie to wszystko przemyśli, niech się zastanowi, niech próbuje to wszystko bardziej zrozumieć, przeanalizować. Dzięki tej wiedzy z automatu ty też już osiągniesz znacznie więcej w każdej relacji z kobietą. Polecam przemyśleć cały temat, przeanalizować to wszystko. A do czwartku do północy pakiet 17 moich kursów w dużo niższej cenie, 70% taniej ponad. Promocja.uwodzeniewdzień.pl. Wejdź w tego linka, pobierz te wszystkie materiały w dużo niższej cenie do czwartku do północy. Efekty będą spore i dzięki tej wiedzy osiągniesz naprawdę bardzo wiele w każdej relacji z kobietą. Są to metody praktyczne, sprawdzone, dzięki którym odzyskasz kobietę, naprawisz związek, czy wpłyniesz na kobietę, która Ci się podoba. Zachęcam do korzystania, bo dowiesz się, jak ten dramat wywołać, jak wpłynąć na emocje kobiety.
promocja.uwodzeniewdzień.pl. Zachęcam też na moje szkolenia z podrywu, z uwodzenia do Krakowa, na konsultacje. Zawsze możesz do mnie napisać na frywolny@uwodzeniewdzień.pl. Możesz się tutaj do mnie zgłosić i pogadamy, wyjaśnię Ci, co musisz zrobić, w jakiej kolejności, żeby krok po kroku właściwie zaangażować kobietę, uwieść, zdobyć, odzyskać. To działa, polecam, zgłoś się do mnie.